Dzień dobry. Pozwólcie Państwo, że zaprezentuję piękny rysunek, planszę mojej córki Olgi. Wiemy dobrze, że dzieci trzeba chwalić, zwłaszcza, a szczególnie wtedy, kiedy na to zasługują. Mamy tutaj napis piękny latarnia kropka edu kropka p l. To nasza platforma edukacyjna i w ramach, w ramach tej platformy chciałem Państwa zaprosić na pogawędki latarniowe. Ja nazywam się Aleksander Tomczyk, a te pogawędki mają być pod frapującym tytułem i oto kolejna odsłona dzieł mojej córki Olgi. Mam nadzieję frapującym i, i nieco wymagającym tytułem Kindersztuba, a co to takiego?